No i...
Mamy nadzieję na wygraną, bo jesteśmy fajni.
Zobaczcie, bo musicie swoją literkę wziąć. Zobaczcie, że one są wszystko, wszystkie literki są jakby na sześciu znaczkach, nie? Na sześciu kropkach. I nie wiem, czy byście nie musieli sobie najpierw ołóweczkiem no, do tego narysować, a potem wykropkować plastelinką. Kolorem. Czekaj, ja sprzątnę te.
W czwartej klasie, w czwartej klasie on na każdej lekcji śpiewał.
Ale Ignacy też śpiewa.
Co to jest?
Pytajmy niewidomego, czy to przepyta.
A.
No. N, kolejne, no widzi pani, jest, jest. Potem T, potem O, potem N i I. No i jest wszystko.
Każdy musi zrobić dwie chorągiewki, bo dwoma nadajecie, nie? Kiepsko trochę, nie?
No lepsze to niż różowo-zielony.
Oj, Mateusz, jak nas sprowadziłeś na ziemię. Weź to. Odłóż to już.
osiem odcinków, jedenaście. jedenaście odcinków, każdy po... No, jedenaście godzin.
Której? W Warszawie nie.
Każdy znajduje swoją literę, się uczy.
Pani?
Wojtek K.
Jestem K.
Jest.
Wojtek. Jest Y. Jak jest Y? Ale którą ręką? Prawą, lewą. Każdy sprawdza swoją literę. Wojtek, sprawdź już.
A czy
O, o tak.
Jest, a ja zrobiła
Daj,
Taśmę masz na tym. Poczekaj. Tak jak ten facet. Nie, nie, tak. Tu stań. Przede mną. Ta ręka w górę prosto. Prosto. A ta w bok pod kątem prostym. Ale ja muszę widzieć chorągiewkę. Chwyć ją na końcu. Chwyć ją na końcu. Chorągiewka skręcona w drugą stronę. W bok. No dobra, jest trochę krzywa, ale tak. O, tak. To jest twoje jak. Idź. I trochę rękę unieś. trzydzieści stopni. O tyle. Ale nie widać chorągiewki. W dół. Tak. A ta też powinna być odwrócona w tamtą. Okej, jedziesz. Być mamy.
Jesteście jak? Ignacy, wszyscy, ja mam nadzieję, że litery są dobrze. Spuśćcie ręce, bierzcie jakie macie litery. A teraz robimy ambasador nauki.